Cześć, mam na imię Agata i dzisiaj w ramach projektu Filmowe piegi Pana Kleksa chciałabym Was bardzo serdecznie zaprosić na film z 2015 roku Klub Włóczykijów i tajemnica dziadka Hieronima. Jest to film bardzo mocno osadzony w gatunku filmu przygodowego. To znaczy, że będziemy mieli dużo akcji, akcja będzie się zmieniać szybko, będzie jakaś przygoda, która w tym przypadku została wymyślona i oparta na powieści Edmunda Niziurskiego. Będzie duża rotacja bohaterów, będą zaskakujące sceny, będzie też trochę grozy. Niczym Indiana Jones, główny bohater filmu Kornel, zachęcony przez swojego szalonego wujka Dionizego, będzie przeżywał przygody z różnymi osobami w różnym miejscu, a wszystko to wokół zagadki pewnego skarbu, który dziadek Hieronim gdzieś kiedyś w okolicach II wojny światowej gdzieś schował. Bohaterowie razem ze swoim wujkiem najpierw, by nieco mu trochę pomóc, starają się odpowiedzieć na pytanie, gdzie może być ukryty skarb. Natomiast później w czasie toku akcji, jak w prawdziwym filmie przygodowym, mamy budowanie napięcia poprzez różne sceny, poprzez też złoczyńców, którzy tropią głównego bohatera, ponieważ oni też chcieliby dostać ten skarb. Film Klub Włóczykijów powstawał głównie na Górnym Śląsku. Jego producent Małgorzata Domin mówiła o tym, jak ważne było w czasie realizacji tego filmu to, że była zgrana ekipa. To, że właściwie wszyscy twórcy składający się na realizatorów tego filmu, czyli aktorzy, producenci, operatorzy, wszystkie osoby techniczne, opiekunowie planu, dźwiękowcy, stali się w czasie realizacji tego obrazu zgraną ekipą. Małgorzata Domin mówi, że być może film mógłby nie powstać, gdyby nie zaangażowanie poszczególnych ludzi, gdyby nie to, że mieli wspólną ideę, czyli stworzenia czegoś dobrego dla młodego widza, takiego, przy którym młody widz będzie czuł się fajnie w kinie, będzie mógł się trochę pośmiać, przeżyje przygodę i to, że wyjście do kina da mu też przyjemność samego oglądania czegoś ciekawego na ekranie.
Film Klub Włóczykijów jest, tak jak już wspomniałam, bardzo mocno osadzony w gatunku filmu przygodowego, czyli możemy go porównać czy do Indiany Jonesa, czy też do innych, nawet polskich produkcji przygodowych. Także spróbujcie, oglądając go, wytropić te elementy, które rzeczywiście mocno i ściśle kojarzą Wam się z innymi filmami spod znaku filmów przygodowych. Bardzo serdecznie zapraszam Was zatem na zabawę, na oglądanie i na zastanawianie się też trochę, dlaczego filmowcy zdecydowali się przełożyć powieść Edmunda Niziurskiego na obraz filmowy. Także raz jeszcze zapraszam na seans Klub Włóczykijów i tajemnica dziadka Hieronima.